Siemanko! Pokażę wam moją drużynę Wredy. sto dziewiąty level, honoru dziesięć tysięcy, punkty ligowe sto piętnaście. Bardzo dobre staty. Aschena. Staty po pięć tysięcy, siłki cztery, dziewięćdziesiąt dwa tysiące honoru, dziewięćset dwadzieścia sześć ligowych i poziom dwieście osiemdziesiąty czwarty. Emilialio. Eminelo. Staty po pięć tysięcy, dwieście siedemdziesiąty szósty, siedemdziesiąt siedem tysięcy i siedemset dwadzieścia y, ligowych. Mateusz. Staty po dwa tysiące, sto dziewięćdziesiąty szósty, honoru czterdzieści pięć tysięcy, ligowe dwieście trzydzieści cztery. I Sebastian. Staty po no, prawie dwa tysiące, level sto pięćdziesiąty drugi, honor czterdzieści pięć tysięcy, sto dziewięćdziesiąt trzy, sto dziewięćdziesiąt trzy punkty ligowe. Swager, on zbija. sto pięćdziesiąty level, czterdzieści pięć tysięcy K, kafli, sto trzydzieści ligówek. Level sto czterdziesty szósty, trzydzieści dwa tysiące honoru, sto sześćdziesiąt cztery ligowe, staty po dwa tysiące, no dobre ma. Zoro, staty po tysiąc sześćset, siedemset. Poziom sto trzydziesty szósty, honor czterdzieści tysięcy, ligowe sześćdziesiąt dziewięć. Surgi jedenaście, staty po tysiąc siedemset. Level sto trzydziesty drugi, czterdzieści osiem tysięcy honoru, sto siedemdziesiąt sześć tysięcy, sto siedemdziesiąt sześć ligowych. Joki, staty po tysiąc, no, sześćset, level sto dwudziesty czwarty, trzydzieści tysięcy honorów, dwieście trzydzieści pięć ligowe. Jolcia, staty po tysiąc, po tysiąc, yy, poziom sto siódmy, trzydzieści dwa tysiące sto pięćdziesiąt dwie ligówki.
Russian Doge. Staty po dziewięćset, osiemdziesiąty czwarty level, dwadzieścia tysięcy honoru, pięćdziesiąt pięć punkty ligowe. No i ostatnia Kasia, staty po czterysta. czterdziesty dziewiąty level. No, to na to wszystko. Pozdrawiam, cała drużyna. Daj like. Nara.